No cześć, dzień dobry. Nadchodzi kolejna trzy kropek. Co nadchodzi, co nadchodzi? O wszystkim się dowiesz. Cześć w piąteczek. Od razu o wiele, wiele, wiele przyjemniej, kiedy ta myśl o wolnym weekendzie jest. Jak tam u ciebie? Jak się dzionek zaczyna? Tylko proszę, nie patrz na okno i nie zaczynaj od tego, że mm, no właśnie, jesteś tu i teraz w całym swoim byciu i co? Jesteś. I to jest fantastyczna wiadomość na dzisiaj, że po prostu jesteś. Znowu możesz otworzyć oczy, patrzeć, żyć, oddychać. I nieważne, co nadchodzi kolejne, bo to dopiero będzie. Tutaj jesteś obudzona w pełnej gotowości. Ja na pewno tak. Cześć. Jestem Asia, Kropelka Natury. I tak sobie tutaj do Ciebie codziennie zaznaczam w dni robocze, w weekendzik śpimy dłużej. Przychodzę do Ciebie z radosnymi wieściami, z dobrymi wiadomościami, czasem z takimi, które wiesz, gdzieś tam powodują jakieś może ukłucia w ciele, ale to po to, to po to, kochana i mój drogi, dla Ciebie, żeby po prostu było z każdym dniem lepiej i lepiej. Wczoraj podczas warsztatów usłyszałam bardzo ważne zdanie, bardzo. I jestem wdzięczna za każde takie, za każdą opinię, stwierdzenie, bo to też pomaga wzrastać i zrozumieć bardziej cały ten świat, siebie i ludzi wokół. Tym zdaniem było: okej, ja rozumiem, jest dobrze, jest miło tu i teraz, ale za chwilę wychodzę i tam jest życie. I tam już nie jest tak miło i wesoło. Bardzo dziękuję za te słowa, bo one mają w sobie głęboką mądrość, taką prawdę codzienną. I tak jest. Jest tak też tutaj, bo od razu to też odniosłam ja sama w sobie do tej naszej przestrzeni, która tutaj się tworzy rano, że jest lekko, miło, chociaż uważam, że nie zawsze, bo daje jednak tobie jakieś powody tutaj do zaobserwowania różnych sytuacji, a potem kończy się ten live'ik i zaczyna się życie. I tak to właśnie wygląda. Życie pełne doświadczeń, eksperymentów, pełne zdarzeń, które mają na celu doświadczania tego życia i też na, tak uważam, sprawdzania Twoich reakcji na to, co się zadziewa. Bo po to tutaj dzień w dzień, jak taka kropelka, poranna kropla energii, przychodzę z różnymi treściami, żeby małymi krokami po skończeniu live'a to wszystko trwało. To się nie zadzieje, wiesz, pstryk i jest. To, to nie jest czarodziejska różdżka, która powie pstryk i jest. Ale to jest taka czarodziejska różdżka, dzięki której małymi kroczkami W pełnym zrozumieniu siebie i otoczenia wokół, ty jesteś w stanie przenieść niejako to, co tutaj się dzieje, czy to, co się dzieje na jakimś szkoleniu, spotkaniu, w swoje codzienne życie. I proszę Ciebie, właśnie weź to wpuść dzisiaj w swoje myśli, w swoje ciało i uświadom sobie, że jeżeli lat kilkanaście, kilkadziesiąt żyłaś w jakichś swoich przyzwyczajeniach, nawykach, to teraz potrzeba ogromnego zrozumienia, ukochania siebie, ogromnej czułości, zrozumienia tego, że tu stawiasz pierwsze kroki. I to jest super. A jeśli są wśród nas osoby, które dużo wcześniej postawiły te pierwsze kroki, to cudownie, bo też dają przykład, że można, że da się i że wszystko jest możliwe. I takie osoby tutaj też przychodzą, które naładowane po korek swoją już pewnością, radością, swoim blaskiem wewnętrznym, taką iskrą życia, dzielą się tutaj z Tobą swoim też przykładem. I bardzo, bardzo dobrze, że to zdanie wczoraj padło, bo to cudnie odnosi się do porannej kropli energii. Tutaj dostajesz, wiesz, taką mikropigułkę, mikrokropelkę, skreślam tam to słowo, mikrokropelkę, którą możesz cały dzień sączyć, cały dzień czerpać z niej siłę i zastanowić się, co danego dnia ja mogę właśnie zrobić, zastosować, przyjąć do siebie. Bo przecież jesteś inna niż ja, jesteś inny niż osoby, które tutaj przychodzą, czy napiszą komentarz, czy w ogóle dadzą swoją uważność. I wybierasz z tego koszyka, który otrzymujesz, to, co na dany moment jest dla ciebie gotowe. Pamiętaj, że zawsze jesteś szefem. Tu i teraz ty podejmujesz decyzję, ty decydujesz, jakie kroki podejmiesz, jaka to jest fantastyczna władczość. Jesteś w pełni wolną istotą, która bierze z tego koszyka to, co chce, jeśli chce. Jeśli chcesz na przykład za pół roku, za rok być w takim poczuciu, że kończy się ten live, a ty idziesz w rzeczywistość, która jest dokładnie taka sama, czyli sprzyjająca, czyli stosunkowo lekka dla ciebie, no to właśnie zastosuj te małe kroki, bo to się nic nie zadzieje natychmiast. Takie jest moje zdanie. Jeśli twoje jest inne, cudownie, podziel się z nim ze mną. Bardzo chętnie rozmawiam z osobami, bo to też kształtuje i mnie, i rzeczywistość. To jak tam czujesz? Jak ten dzionek rozpoczęłaś, moja droga i mój drogi?
Co tam się dobrego już dzisiaj wydarzyło? Na pewno się coś wydarzyło dobrego. Pomyśl o tym, żeby te chmury, które są piękne, grube, gęste, mogły przepuścić twoje wewnętrzne światło w stronę wszystkich ludzi. A co tam? Co dobrego dzisiaj u ciebie się wydarzyło? Jakie dobre plany na dziś? Sobie pomyśl coś takiego ekstra radosnego i zacznij to teraz w tym momencie, wiesz, przetwarzać, przepuszczać, powtarzać. To jest bardzo proste, codzienne ćwiczenie. Poczuć to w sobie, wiesz, wyczuć, dać sobie tę przestrzeń na lekkość. I nieważne, że nadchodzi kolejna jakaś katastroficzna wiadomość. Coś być może cię przyatakowało znowu z jakichś wiadomości, gazet. Jest tutaj. <laughs> Tutaj i tutaj możesz się przygotować na to wszystko, co nadchodzi. Możesz. Możesz się mocno przygotować. Polecam Tobie niezmiennie, zapoznaj się proszę ze skalą świadomości, gdzie najwyższe uczucia, radość, miłość, wdzięczność, ekscytacja, ciepło takie wewnętrzne powodują, że Twój organizm znajduje się w zupełnie innej energetyce ciała i jest zupełnie inne odczuwanie i też zupełna, zupełnie inna podatność chociażby na zachorowanie. Chociażby, a to bardzo ważne. Więc zanim nadejdzie kolejna ekscytująca i interesująca wiadomość o zdarzeniach na świecie, to ty możesz się przygotować na milion różnych sposobów. Zacznij od siebie, jak w samolocie. Maskę tlenową zakładasz najpierw sobie, potem dziecku. Jak w samolocie, zadbaj o siebie. Zatem, co by tutaj dzisiaj za zadanie na piąteczek tobie dać? Chociażby na tu i teraz, jak oglądasz, odsłuchujesz, gdzieś tam jesteś w przestrzeni internetowej, to właśnie w tu i teraz, nawet jak to tu i teraz będzie za rok od dziś, za pięć lat od dziś, a ty to będziesz nadal odsłuchiwać, to powiedz sobie, hmm, jestem radością, a co tam? I na początku nawet jak zgrzyta, trudno, jestem radością. Jak stawiałaś pierwszy krok, się uczyłaś chodzić, najpierw było kilkadziesiąt razy bam na kolana, bam na tyłek. Podnosiłaś się, otrzepywałaś. Czasem z łezką, czasem z uśmiechem, jak to dziecko. Zatem dzisiaj co? Mówisz sobie, jestem radością. I tak kilka razy powtórz to sobie, napisz, pomyśl. Jestem radością, jestem radością, jestem radością, <laughs> jestem radością. Zacznij odczuwać, co się fantastycznego w tobie dzieje. Po to, mój droga i mój drogi, po to, że jak za jakiś czas kliknę zakończ tego live'a, Ty już w pełni, w pełnym odczuwaniu, zrozumieniu nie będziesz czuć dysonansu pomiędzy tym, co na zewnątrz, a tym, co tutaj. Bo to ty zmienisz to swoje otoczenie. I właśnie po to jestem radością sobie dziś powtarzasz proste, małe ćwiczenie. Możesz pisać, możesz tu w komentarzu napisać. Jakkolwiek, niech to wybrzmi, po to, żeby ta harmonia i ta energia pozwoliła tobie za jakiś czas po skończeniu live'a iść i rozejrzeć się. Wow, nie czuję zmiany. Nie czuję, że przytłacza mnie szara rzeczywistość. Nie czuję, że za okiem tego internetu jest brutalnie. A że będą straszne zdarzenia, one są i będą, bo one się najbardziej klikają. I pamiętasz z poprzednich wykładów, że twój mózg jest wręcz skoncentrowany na tym, żeby znajdować mm, zagrożenia. On żyje w trybie ucieczki, takiej walki, ucieczki, znajdowania. I to cały czas, cały czas. A ty możesz wykształtować sobie w taką pozycję, że pomimo tego, to ty powiesz, jestem radosna, jest dobrze, dzieje się dobrze dla mnie, dla mojej rodziny, jest fantastyczny dzień. I zanim nadejdzie kolejna strasząca cię informacja, to ty spójrz na nią i powiedz, hmm, interesujące, ciekawe. Nie myśl, uuu, straszne, okrutne. Nie, interesujące, hmm, ciekawe. I z tym cię zostawiam. Z ciekawością świata, z ciekawością zdarzeń, życząc tobie, żeby te pierwsze kroki, jeśli dla ciebie są pierwsze, a jeśli jesteś już w tym i czujesz całe w tym potwierdzenie, to niech to trwa. A jeśli to twoje pierwsze kroki, niech będą stawiane rozważnie, spokojnie, tak na tyle, na ile jesteś dziś gotowa. I niech ten dzisiejszy dzionek, niech ta ekspresja, ta radość, ta energia tobie towarzyszy, jak za chwilę kliknę zakończ. Przecież jest wspaniały dzień, a ja jestem radosna i ty też jesteś radosny i jesteś po prostu najwspanialszym człowiekiem na tym świecie. Dobrego dnia, do poniedziałku, do ósmej zero osiem i niech weekend minie dobrze. Pal sześć, czy kupisz pięćdziesiąt prezentów, czy wysprzątasz ten dom na błysk. Ach, to takie istotne naprawdę nie jest. Istotne jest życie i doświadczanie, kochana. To jest istotne. Zostaw tam te sprzątania, uciemiężanie siebie tym wszystkim. Niech te święta będą lekkie i też dla ciebie.
Zobacz, ile jedzenia wywalasz po tych świętach często. Rozdajesz, zjedz, bo się zmarnuje. A po co to? Jejku, znowu weszłam na temat przygotowań świątecznych. Ale weekend jest po to, żeby naładować akumulatory, żeby przytulić się. Tulenie się, opowiem Tobie o tuleniu, kolejne fakty naukowe. Czemu tulenie się jest takie ważne? Głaskanie. Wytul się, wygłaskaj w ten weekend na maksa. No i ja już serio kończę. Daj sobie to, co dobre. Buźka, pa!